Oj, oj, oj.
On. <laughs>
Zaraz zasnę, zaraz, a zasypiam, zasypiam.
Nie!
<laughs>
Nie rób tego!
Żartowałem, żartowałem.
Kurwy, widzicie moje koguty? Do tyłu proszę się popatrzeć.
<laughs>
<laughs> Zasypiam.
Co to jest?
No kogucik.
<laughs> Co on zrobił?
Patrzył się na koguty i zasnął.
Czekaj, bo jadę.
<laughs> No, czekaj, bo mnie wypycha.
<laughs> Nie, on
<laughs>
Dobra, czekaj.
tu wiedzie!
Jestem.
Nie!
Ant... <laughs> Ant, pomożesz mi? Dobra, wyjadę. Jak ci się podobają moje sygnały?
<laughs> Ej, bo Pimpek leży.
Jak ci się podobają moje sygnały?
Zajebiste. Nie no, zobacz na mój ekran, co się dzieje.
A co się dzieje?
Co się ma dziać?
To odchylę te lampy. Oj.
No.
Ej, ej, ej!
<laughs> Lampy nie pomogły. Ej, ty kurwo!
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! Oj, bo to... O kurde!
No, off-road. Ej!
Się nie przejmuję tym, że od jakichś 5 kilometrów...
Uwaga!
<laughs> Od jakichś 5 kilometrów niego wjeżdżam. On sobie patrzy do tyłu, czy Pimpek jedzie. On się nie przejmuje tym, że go blokuje cały czas. Ej, musicie mnie wypchnąć, bo nie wyjadę.
Jak włączyłeś ceramiki?
Ej, zatrzyma się. Ej, zatrzyma się, ej, ej!
Okej, to zatrzymałem się.
<laughs>
<laughs> Jedź, no jedź.
Debilu. Daj ustawienia.
Ty. Oj, zasypiam. No to szybko sobie kartę zmienię.
<laughs> Wjeżdżaj w niego.
Szybki zapis.
Uuu.
A. <laughs> No way.
Się po prostu odholuję. Pierdolę, <laughs> nie chce mi się zapisywać.
To był dopiero w Poznaniu.
A drugie piwko jakoś gorzej wchodzi. Tamto jak masełko, nawet nie wiem, kiedy wypiłem. Czemu w tym Poznaniu jest taka kurwa dziura? Nic tu nie ma.
<laughs>
Dzień dobry, dzień dobry, mama kurwi, dzień dobry. Tylko ty był przepisowo.
Och.
Zrobię side flipa i pojechałeś dalej.
Kurwa, bramki. A, no bo jak inaczej, w Polsce będą bramki.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko.
<laughs>
Przejadę za darmo, dawaj, dawaj. To dawaj.
No dobra. Chodź, chodź, ładuj się, ładuj się.
<laughs>
Pakuj się, a
A go zgniecie.
Nie. Ty larwo. Czekaj.
po 60 euro cię skasowała szmata mnie 10.
Spokojnie, już was nagania. Ej, bo tu w prawo.
<laughs> Faktycznie.
Ej, bo ja chyba trochę za szybko jadę.
Co za debil, ty.
<laughs>
<laughs> Nie, bo tu prawo. Nie no, kolejne bramki. Ja wiem, że jesteśmy w Polsce, ale bez przesady.
No szybciej. O ty.
A zrobiłeś... ANT, chodź tu, chodź tu. Przyklej się do mnie do tyłu i teraz wyrolujemy tą szmatę. Chodź tu.
Bo się rozpędź.
Nie, to nie wyjdzie.
Chodź, chodź. Nie, nie, nie. Przyklej się do mnie, a bo dobra.
<laughs> I zasnął.
<laughs> Dawaj, dawaj, jedź, chodź.
Czekaj, nie, ty. Dawaj, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Jedź, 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 jedź.
Aha.
Dawaj.
<laughs>
Czekaj, czekaj, teraz, teraz, dawaj, dawaj, dawaj. No, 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 gasuj powoli, gasuj powoli do mnie.
A nie można. No. <laughs> Jest. <laughs> Darmowe. My także mamy po 100 milionów.
Boże, dlaczego to aż tak widać, że jesteśmy w Polsce? Jedziemy po jakiejś drodze bez świateł, jeszcze tu dziur brakuje.
I chcesz moda?
Jest!
Oby.
Chyba jest. O tym tak ścianka, ścianka!
<laughs>
<laughs>
Jak będziesz jechał z przyczepą, to komuś inaczej to odłącz.
Dobra, idealnie, zanim to niepełnosprawne dziecko jeszcze w nas dojechało.
<laughs> Zobacz w lewo.
Jak to nie?
O kurwa.
<laughs>
O dziwo, wyminął, nie wjechał, aż dziwne.
<laughs>
Zasuwam z prędkością. Patera, Zenon, patera! Ej, może tak to nie. Dobra, żartowałem. Nie, nic się nie stanie. Oj. A to tylko policja 140, ale luz.
<laughs> Jaka dziwka.
Ej, zasypiam.
<laughs>
Ej, <laughs> słyszałem uderzenie. Dobra, luzik, luzik.
ANT, patrz w lusterka. <laughs> Już pędzę po ciebie.
Nie tym razem.
Mhm.
<laughs> Zaraz na schyla dojedzie. No.
Oj!
Zasnął, zasnął.
<laughs>
Coś ty zrobił?
Driftem wjechałem.
Spokojnie, ja przyrżnąłem w słup.
Zrobił?
<laughs> Tak, ja też zasypiam.
<laughs>
Oj.
No nie.
Ej, sypiam! Nie! Kieruj mną!
Jedzie prosto.
Dobra. Ej. <laughs> Oj. To nie specjalnie.
No jasne, jasne.
No, driftem, no. Ale leci.
Ja pierdolę. ANT, wczytuj to, pojedziemy razem, chodź. Dawaj, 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 dawaj.
Nie. A wy żartowałem, tego wallride'a nie robię. <laughs>
<laughs> Nie przejedzie.
Oj, tu jest zakręt, tu jest zakręt.
To się powtarza tam.
Da to matera. Ej, zasypiam! Oj. Dobra, nie, jest git, jest git.
Jest Pimpek!
<laughs> Ło! Ale trickshot.
Wylądowałeś?
Tak, wylądował. Dobra, jedziemy dalej.
Tylko nie wyjadę stąd chyba.
Chyba ich pojebało z tym korkiem.
<laughs> Do Drezna? Przecież my tam byliśmy przed chwilą.
<laughs> No nie, byliśmy jakieś 10 kilometrów obok, ale nie zahaczyliśmy, żeby mieć punkcik. Więc trzeba jechać jeszcze raz.
Wydaje mi się, że stwarzam zagrożenie.
<laughs> Nie no, czemu tak myślisz?
<laughs> Nie, bo żuży ucierpią.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs>
I tak firma jest w takim debecie, że chuj.
O! <laughs> No nie. Palone auto.
Wczytuj save'a. <laughs>
Nie zapisał pewnie.
Ja też nie. Pimpek, do lewej, do lewej teraz go ściągaj. Do prawej, do prawej, bo ci przejedzie, no i gówno.
Dobra, tam jadasz. Lusterka włączyłem.
Jak włączyłeś?
Nie wiem, F coś tam jest.
F2 chyba.
Dobrze, Pimpek, dobrze! <laughs> Na szczęście mam save'a.
Dobrze.
No będzie gówno. Nie chcę, Pimpek? Ja wierzę.
Nie no, to staranuję.
Rzucił we mnie autem.
<laughs>
Halo. Wymijam prawą stroną. No i masz.
<laughs> Jakie Kongo! <laughs> Widziałem tą 360 w powietrzu.
Wydupcy, wydupcył, wydupcył.
Barierka!
Kolek! Aaaa! Znikły! Znikły auta!
Po prostu.
Został.
A wjechałeś we mnie! Wjechał, zrespił się i wjechał we mnie.
Spokojnie, jak na wojnie.
I tobie się nic nie stało? Ejaj. Teraz myślę, trafi.
Jak będę już miał parkować i usnę, chyba żygnę jak ostatnio. Jedliście kiedyś prażynki i popijaliście to kolą?
Pimpek, nie trafisz. Kurde.
O, kiedyś jak nie trafisz.
Że tak się nie porwało, to jest.
Czyżby kolejny U? Czy będzie 150 wywaleń się na płocie?
Szybko, szybko, szybko!
Jak myślicie, wywali się 150 razy?
Nie ma.
Śmieszy cię to? Tak.
Tak.
<laughs> A to płynie.
I co ty myślisz, że ja bicia nie mam?
Nie trafi. Odpływa mu statek. Bo to dupnie.
Idę środek.
Kurwa.
Ja
O kurwa. To zbustujemy.
coś chciałem powiedzieć. Aha.
No wykurwi się ty.
No,
<laughs> Zajem.
no pchał w bok, no. Bo wziął sobie wózek inwalidzki.
No zatrzymaj, że się kurwa tłuściochu.
Na... Bo nic nie potrafię nic.
Nie.
Stój się, kurwa, ty jesteś, nie wiem, rozjebany jakiś chyba.
<laughs> O, pierdolę, se przechodźcie sami. Ja idę do tamtych, bo to lepsi koledzy.
Nie no. Chodź. No nie skacz po tym garbie, tylko idź.
<laughs>
Masz prawo.
Zatrzymaj się, daj mi... O.
Dobra, dobra, lecimy.
Padłaś.
Dobra, prawa.
Dobra, ja idę w lewo.
Oczyściłaś tą atmosferę.
Idę w lewo, poszedł.
To ja prosto.
Ochyla!
Co ja?
A to Diego. A nie, to ty.
O, no i zajebisty, jesteś jeszcze mnie pomyliłeś z jakimś randomem.
<laughs> O, Pickle!
No i Diego się spierdolił, co za debil. Ja nie rozumiem, dlaczego to są jacyś normalni ludzie. Dlaczego my mamy dwóch...
A ja nie, ona się musi cofnąć!
Nie, Pickle ma wyjebane. Ej, ja się zastanawiam, dlaczego to są tacy normalni ludzie, a my nie dość, że mamy dwóch i jednego jakiegoś grubasa,
Ej, co? Zapada się za mną!
to jeden jeździ na wózku.
Tak, ja jestem pół bananem.
Aaaa,
Jest! Bierz go! A, nie.
Ha!
Ty jesteś chory psychicznie.
Ja!
Ty jesteś chory. Czy ty to sklipowałeś?
Ja! Ja! Ja!
Mi się.